Każde miasto zmienia się na przestrzeni lat i celem nadrzędnym powinno być takie kierowanie tą zmianą, aby rozwijając miasto jednocześnie dbać o dziedzictwo kulturowe. Malbork jest miastem z historią sięgającą średniowiecza. Nasze miasto ma już ponad siedemset trzydzieści pięć lat. Staramy się przekazywać naszym mieszkańcom i turystom bogatą i piękną historię. Najbardziej rozpoznawalnym miejscem w Malborku jest Zamek Krzyżacki. Największy ceglany zamek na świecie, który w swojej historii był zarówno rezydencją wielkich mistrzów krzyżackich, a w późniejszym okresie również rezydencją królów polskich. Jest to wyjątkowa budowla, wyjątkowa na skalę światową, dlatego dwadzieścia pięć lat temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO. To dla nas wielkie szczęście i wielka radość, że mamy na terenie naszego miasta, miasta tak piękny obiekt. Ale w naszych działaniach promocyjnych kierujemy do turystów, e, e, przekaz, że Malbork to nie tylko zamek, że Malbork to również wiele innych pięknych zabytków, zarówno z okresu średniowiecza, jak i okresów dalszych. Do tych wspaniałych średniowiecznych zabytków poza zamkiem należą między innymi Ratusz Staromiejski, Kościół Świętego Jana, odbudowana na fundamentach średniowiecznych szkoła łacińska, czy pozostałości murów obronnych z bramą garncarską i mariacką. Ale również w Malborku są zabytki z innych czasów, choćby z dwudziestego wieku, które nawiązują do e, okresu średniowiecznego. To wieża ciśnień, to budynek Urzędu Miasta, Starostwa Powiatowego, to również siedziba poczty czy dworec, dworzec kolejowy. Malbork słynie z tego, że niezależnie od okresu zabytki są zazwyczaj z czerwonej cegły i tak Malbork jest postrzegany. Czynimy wszystko, aby te wymienione przeze mnie zabytki służyły zarówno mieszkańcom, jak i odwiedzającym nasze miasto turystom. W ramach projektu KAIRÓS spotykaliśmy się z wieloma grupami społecznymi, spotykaliśmy się z mieszkańcami, aby, aby wypracować nowe rozwiązania dotyczące dziedzictwa kulturowego w naszym mieście. To dziedzictwo jest wspaniałym darem, który otrzymaliśmy, ale jednocześnie jest możliwością rozwoju gospodarczego dla naszego miasta. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję za udział wszystkich mieszkańców, wszystkich podmiotów społecznych w tej przygodzie zwanej KAIRÓS. Za chwilę pokażemy, co udało nam się osiągnąć i na co jeszcze liczymy. Mamy nadzieję, że ta przygoda będzie trwała dalej i moc pozwoli nam zrealizować wszystkie plany i marzenia dotyczące naszego miasta.